Witam wszystkich bardzo serdecznie z strony Xizer i Zyron, czyli Masny i Pączek oczywiście. I witamy w kolejnej mapie horrorowej. Jak ona się nazywała, Zyron?
E, Escape Your Dreams.
Escape Your Dreams, tak, part jeden. I tutaj bardzo fajna rzecz pisze. Jest napisana, polski język trudny, że be careful jumpscare everywhere. I nie cieszy mnie to, ale...
Ale mi się, mi się nie podoba jedna rzecz. On.
Andrzejek. Też mi się nie podoba. Tak, mamy zasady. Jest to part jeden. Są dziewczynki z anime, czyli coś dla Zyrona w sam raz.
<laughs>
Jest po japońsku, czy to po chińsku, po azjatycku, nie wiem po jakiemu. I pisze, żeby tak, nie używać no clipa, tylko jak się zblokujemy, to używa... Boże, nie zabijaj mnie, przestań. Co my tu mamy? Have fun.
Ale
Dobra, dawaj, klikamy, klikamy, klikamy.
A ty się, a ty, a ty tekstury.
To jest winda?
To będzie jumpscare pierwszy.
A, bo to już.
E, to mam, możemy używać ten? Latarek?
Pisze, że lata... No, pisze, że flashlight is allowed.
Don't, don't use gun, but gravity gun is allowed.
Pisze, że flashlight is allowed to use, czyli że no jest, że trzeba nawet.
Ale, ale ten, czekaj, bo, bo, bo nam się walło, bo psychic gun to...
O, muszę użyć tego. No właśnie wiem, musimy wziąć chyba z broni tego, z Half-Life'a musimy wziąć sobie tego.
Ale nie ma tu, jest gra, tego, gravity gun.
Jest Gravity Gun, no mam.
O kurde, skocz sobie.
What the fuck, czemu tu jest takie ten... Ej, dobra, zobaczmy czy... Zamknięte.
Gdzie jesteśmy?
Dziwne odgłosy. What the fuck?
E, nie wiem, co się dzieje. A sprawdzę, czy mi się nagrywa, nagrywa się.
Ja też... Ej! Ten odgłos, czekaj! Ej, to było z amnezji! Ej! Boże, słyszysz to?
A, faktycznie.
O my g. O!
Chodź tu.
Drzwi są otwarte. Odgłosy z amnezji, o my g.
Escape Your Dreams. Tu też walnie coś.
Holy shit. Ej, Bruta!
Ty, czekaj.
Słyszę Bruta, nie chcę nic mówić, nie ogólnie. Ej, tu jest crowbow. Dwa crowbowy były. Ej, weź sobie crowbow, bo były dwa. Leżały na stoliku.
Crowbow?
O, masz.
To niezły crowbow.
No a co, crossbow?
Crowbar.
Dobra. Ale jaja. Czekaj, co to jest? Ej, po jaki N P C-cik ładny.
Ty, pęd, pęd. O!
Czekaj, tu jest zamknięte? Tak, dobra, dawaj.
Ja pierdzielę, ale schiza.
Widzę. Ej, Brut z amnezji, słyszysz to? Ale jazda, ta mapa jest git.
To będzie jumpscare. Um,
Podoba mi się. Ok.
to jest...
O! Ej, tu się otworzyły drzwi kolejne, chyba tutaj trzeba iść. Się...
Zamknij dupę, zamknij.
Nie spodziewałem się takich jumpscarów.
Ja też. Ja myślałem, że to będzie jakiś Garry's Modowe propy, nie coś.
Ja też. O!
Ej!
Co ty robisz?
<laughs> Zawaliłem. Nie, to jest przypadek.
Zostaw. Weź crowbow w rękę tylko, a nie na razie, ale się wolno chodzi.
No i dobrze.
No, nice. Eee, Zero.
Ej, tu pisze, że we need put something on fire. Było napisane.
Siebie, chodź tu.
Ała. Ała, ile H P mi to zabrało? No siebie to nie proponuję.
Chodź tu.
Ja mam dechę. Czekaj.
Idziesz, idziesz ty, chodź, chodź.
Ej, co się stało?
Nie wiem, ale zniknąłeś.
Ej, bo włożyłem deskę do ognia i zniknąłem? Ej, nie.
Tak, a czy położyłem...
O, jawla fita!
Ja nie chcę, ja chcę, nie chcę być sam, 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 nie chcę być nie chcę być sam, dobra, chcę być sam, chcę być sam, jestem odważny, nie chcę być sam.
Umarłem.
Ja też włożę, ja też włożę.
A nie, idę do ciebie już spokojnie.
Nie chcę być, dobra, chcę być sam, chcę być sam, chcę być sam.
Idę.
Idę, idę stąd, idę, idę pierwszy. Jestem odważny. U, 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 u.
Szalom.
No, ja tam nie chcę wchodzić, bo...
Mm.
No, popatrz, chodź tu na chwilę.
Mm.
Popatrz, ja powiedz, jak ja mam mieć normalne dzieciństwo, jak ja patrzę na takie rzeczy?
O, wow, tego nie było. Chwilę muszę aż podgłośnić, żeby widzowie bardziej słyszeli Garry's Moda.
Ja, ja mam, ja mam w cholerę głośno.
To jest... Ja też. Hmm.
Tu już flashlight używamy, nie? Czy nie? Tutaj. Nie, chyba nie, to jest zbyt ładnie.
A nie wiem.
Chodź.
A wziąłeś ten, ten klucz?
Nie.
To to nie chodziło o tą dechę?
A...
Ale jaja. Bo tam jest klucz, ale te obrazki to wygląda jak anime.
Maria.
Don't close me. Dobra.
Czekaj, na wszelki wypadek.
Da się to zniszczyć, czy nie? Łomem? Dobra, tu latarkę używaj, dawaj, ale...
Nie, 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 to jest, to jest taki fajny klimacik.
A, no w sumie racja. Ale pisze, że allowed.
Ale walić.
Oj, tu to muszę. No ta szafa mi się nie podoba. A.
Um, chodź tu na chwilę.
Yy. Czekaj, bo mam do zniszczenia. O.
O, ja tu mam problem mały, wiesz?
Mały problem, też mam mały problem. Kadłubek.
Ja mam, ja mam chyba większy problem, wiesz?
Leżący. I kolejne dechy. Nie wiem, czy to do ogniska tego.
O, chodź, ja mam większy problem, patrz.
Idę. O, czekaj. Y, żebyśmy wiedzieli o tym.
Ja, ja, ja mam pomysł, czekaj. Czekaj, czekaj.
Ktoś puka. Ej, nie no.
Nie działa.
Znikniecie czy nie? Nie, lol, ale jaja. Ej, ktoś puka, chodź. Knock, knock. Who's there? Your cock.
A! Przepraszam, nie chciałem!
Nie chciałem, zostaw dziecko biedne.
Coś będzie za mną na stówę.
Ej, ale ta mapa jest... O mój Boże, o.
Bo ona jest straszna. Ej, to jest taki klimat, że się zaczynam bać lekko.
No.
Dobra, tu latarka chyba, nie? Nie, czy nie?
Chyba ja mam włą- Ej, tam jest... Co ty zrobiłeś? A to trzeba?
Nic nie zrobię.
Nothing here.
Chodź tam. Coś tu się pojawi jak ciulu.
Oj nie, elo, nie chcę tu być. Dobra, to nie jest do zniszczenia.
Coś będzie za, teraz coś będzie za drzwiami, zobacz.
Za ciemno.
Tu jest decha, decha.
O, to bierz ją tam.
I tu już bez latarki.
Tak.
To się cofniemy, chodź, cofnijmy się.
Dobra, e, nie, dobra, cofnijmy się.
Nie chcę iść pierwszy, wiesz?
Daj, daj tą deskę.
I, idź. Idź. Idź pierwszy, nie, ja nie.
Spiritus Sanctus.
Bo tu nie było! Czy był?
Nie wiem.
Be with me, stay with me.
Ej, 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 tu coś jest, coś mnie popchnęło.
O!
Tu coś jest i coś mnie popchnęło.
O! Boże, to ty, ja pieprzę!
<laughs> Masny, to tylko ja!
Chodź, już dechę wrzuciliśmy.
Czego się boi? Tu mnie coś popchnęło.
To źle.
Tu mnie coś popchnęło, ja się boję.
Ej, to jest dobre. Dobre.
Czemu, czemu ja tą mapę znalazłem? Mogłem zagrać w My Little Pony.
Dobre gówno.
Good shit, bro.
O, lusterka.
Dobra, idę na to.
O, ej, ej, Zyron, chodź, zaprzyjaźnisz się z koleżanką. To akurat od ciebie myślę.
O! Hello!
O.
Nie! Pierdolę to.
Nie zapalam światła. Ale no podejdź. Dobra.
Dobra, nie.
O, to... O.
Podejdźmy tam, na... złap mnie za rączkę.
<laughs> A, a, fuck off.
Umieraj!
Ale i tak podejdę. Chodź razem. Siema. Tyłem. O, zniknęła. O. Ej, a chwila, bo tu ostatnia toaleta jest.
Weźmiemy deseczkę.
A nie, jeszcze dwie.
To jest deseczka, to jest deseczka przecież. To była de- A.
Wziąłem deseczkę. Ej, czemu drzwi się zamknęły? Czy ty zamknąłeś drzwi? Ej, pa!
Y.
Ale szmata.
You bitch, what the...
You bitch. Dobra, bierz deseczkę. A wiesz, że tylko E wystarczy kliknąć? I masz, może, ja tylko scrollbałem chodzę na przykład.
Eee,
Kliknę sobie E na ten.
ale, ale ja wolę rzucać przedmioty.
E. A. I. Tak też można rzucać. Bro. Dobra, ho.
Ale tu jest problem mały, wiesz?
Jaki mały problem. Czekaj, odniosę to chociaż. Albo dobra, ustaw... O kur...
Tu jest, tu jest nieprzyjemnie, wiesz dlaczego?
Dlaczego?
Zobacz sobie to miejsce.
Kurde. Czekaj, bo...
Coś tam się rusza.
O, tu są bobaski małe.
Gdzie?
No w tym, w tym wagoniku.
Wow!
<laughs>
Bierzemy jednego.
Dobra, <laughs> dawaj, chodź, idziemy tam.
Pa, pa.
Co się rusza?
Zrobię. Czekaj, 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 czekaj. Idź na, idę, idź na zwiady. Chyba czysto.
Mariuszek?
Um, ja, ja bym się nie odwracał za siebie teraz.
Czy tu się rusza? Ej, to przejście tam było?
Tak.
Yy... E, ty zamknąłeś drzwi? Pewnie tak.
Tak, tak.
To dobrze. Kibel. W każdym kiblu musi być jumpscare. Aha, nie. Lolej, tu nic nie ma, serio? Yy.
Masny, coś my się... Czego?
Coś...
Te lustro tak wstrząsnęło.
Właśnie też mi się wydaje, ale... A.
Masny, mam pytanie. Czy, co ty mi podałeś, że mam takie sny?
A. O!
Nie! No, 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 no.
The ladder wooden planks fine to fix. I need... Aha, to my tu potrzebujemy te flank.
Wyjebałeś się na koniec mapy.
No to biegniemy. Można tutaj shifta, jak używasz, to jesteś w miarę wolny, więc... Dawaj, idź układać. A ja idę, idę ci przynieść. Ej, tu jest klucz potrzebny, patrz. Do tych drzwi, a tam jest w tym campfire'ze, ale nie mamy wody żadnej.
Dobra.
Co ty, latarkę? Co ty sobie robisz?
Masz.
Podawaj. Ja będę tam poprzerzucać.
Bo ja patrzę, gdzie one są, bo ciemno tu jak w dupie. Ja mam bynajmniej. Jedno w kominku było.
Dwa w kominku chyba, bo wrzuciłem jeszcze jedno.
A. Nie, jeden.
Jeden?
Tak. Chyba będziemy musieli rozwikłać zagadkę, bo obstawiam, że piąty ple, ten plank jest y, y, tam za zakluczonymi drzwiami, a klucze są w ognisku. I tam pisze, że coś trzeba ugasić. Więc będzie trzeba coś ogarnąć.
To ugaśmy pragnienie dziewczynki za...
O! Uderzyłeś! Ej, czy już można wejść, czy nie? Nie, bo brakuje jednej.
Nie, raczej nie.
Hop, hop.
Jesteśmy zbyt upośledzeni, żeby tam przeskoczyć.
Hop. Hop.
Ej, jakie to są... Ej, nie, te odgłosy, nie mogę.
No. Ej, dobra, potrzebujemy piątego planka. I musimy odkryć jak ten, jak... Y... Nie.
Przestraszyłem się dziecka na podłodze.
Dobra, chodźmy w stronę ogniska, bo tutaj jest kłódka, właśnie tam na sto procent jest piąty plank. Potrzebujemy jakoś tą...
Czemu są dziewczynki? Czemu te dziewczynki z anime są straszniejsze niż w realu?
<laughs> Co nie? No cóż, widzisz, Zyron. Chyba że rowerem.
I don't watch, I, I don't watch anime anymore.
Tak, tak. Dobrze, dobrze. Przestań, przestań.
Ja się cały czas boję przechodzić oprócz tych czarnych tych.
Hmm.
Co?
Fire, fire, fire. Dobra, co tu trzeba zrobić, panie Żydon? Ała, kur...
Man, we can...
No tego nie potrzebujemy.
A. Kurde, skubani.
O co tutaj chodzi? Ej, tutaj czas jest, ale się to słuchaj tylko tykanie zegara, ale... A tu jest y, telewizor. Chwila, telewizor? Halo, coś telewizor może? Nie? Hmm. Coś tu trzeba zrobić, ale co?
Chodźmy na początek, może tam coś będzie.
Tam się zawaliła podłoga, kurde, w ogóle zacznijmy od tego, bo ja byłem i...
Serio?
no, i spadłem, i zdechłem.
A to nie, a to nie chcę sprawdzać.
No to co my musimy zrobić? Hmm.
Coś tu będzie na stówę.
Coś trzeba pewnie znaleźć, żeby wrzucić tam, bo jak to się dotknie ten ogień, to się umrze raczej, nieprawdaż? Ja się samobójstwo.
Raczej.
Ała, tak.
No, please, don't, man.
Uff.
Why I'm alone again?
Chcę mieć full H P, dlatego. Proszę dać mi crowbar.
Ty.
Crow, crow, crowbar.
W kiblach są zlewy, przecież nie możemy wodę jakoś napełnić?
No tak, ale mamy jakieś wiadro czy coś?
Ja nie chcę, nie, to jest... A, nie mogę na to patrzeć, to jest straszne.
Oj no, ta, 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 tutaj ta mapka jest git. Bardzo git. Fire, fire. Naczałgaj się szybciej, Mariuszek. Okej. No, myślę, że to nie pomoże. Przestań. P V P jest wyłączone. Pamiętaj. Ej, bo tu jest woda. Patrz, nie? Ale to wiadro jakieś? Czy coś?
O, kosz na śmieci, nie mogę go ruszyć, super.
Włóżmy latarki.
Ja się boję tego, ja się boję tego.
Poszukajmy w... A to nie jest czasami taki... Nie no to...
Właśnie o tym myślałem, ale to chyba nie to.
Hmm. Kadłubek? Czy to jest do zniszczenia? Tak.
Hmm.
Eee, czy to tu, czy my tu byliśmy?
Co się stało? Raczej wszędzie byliśmy chyba, czy nie? Ale... Okej, jednak nie.
Eee, no, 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 I don't go there. I, I don't wanna go there. You go there.
<laughs> No jak to? Ona czeka na ciebie, patrz jakąś pozę ma przecież, no.
Ej, Jessica.
O, Jawlar Fitta. Cześć.
Zabrałem jej spod dupy deskę, idziemy stąd.
Pokaż ragdole. Pięknie.
Ej, mogę wziąć?
My zamykamy.
Odejdź, jak to dać? O, czekaj, czekaj, ja chcę spróbować.
A, chcesz ją... Okej, proszę bardzo, tylko żeby policja się o tym nie dowiedziała, Zyronek, tak?
Okej.
Dobrze. No, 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 dobrze, już tak. Star leży napierdzielony na, <laughs> tak, na wersalce. O ta Boże, nie, przestań. Nie psujmy klimatu. <laughs>
Co się stało? Aż mi, aż z lagi złapałem. O Boże.
No widzisz? Tak się...
Ła, ale lagi. Tak się kończy zabawa.
Żyj.
Weź ją usuń, bo mam lagi.
Tak.
Ty, usuń ją. Usuń ją.
Idę.
Usuń ją!
Biegnę.
Mam lagi przez nią, usuń ją.
Biegnę. Turdy, turdy.
Usuń ją, usuń ją.
Usuń. Usunąłem.
O, już naprawił się.
No.
Te dziewczynki za nimi to jakaś klątwa walona.
Nie tykaj, chodź.
Dotykam. Wiem, nie chcę tykać.
Mamy piąty ten. Uff, będzie zawał. O N O N Q.
Dobra, ja pójdę pierwszy.
Dobrze.
Um, powiem, że tam nie jest za kolorowo, jest dużo drzwi i tu leży typ.
Ale ciemno jak w dupie. Ych, Mariuszek?
Nie chcę na niego skoczyć.
Jalo! Witam pana.
<laughs> Odwróć się.
Czy te drzwi się zamkną? Właśnie.
Odwróć się, odwróć się, odwróć się.
Fuck. Ok, ok.
On, on, on wstanie jak nic.
Wiedziałem, że to się zamknie przecież. O, jest Przemek. Jumpscare. Milion procent.
I będzie coś, jumpscare i będzie coś za nami.
O.
I on wstanie. To on wstanie.
O, ja... Dlaczego dziewczynki za anime?
<laughs>
O, oko Saurona. O! E, nie. Albo tak.
Co ty żeś powiedział?
Pierw sprawdźmy wszystkie drzwi.
Co? To, to miejsce wygląda trochę niepokojąco. Wiesz, takie pomieszczenie takie...
No się tak... Hmm, aha, wszystko jest zamknięte, czyli musimy tam iść. Mhm, miło.
Eee, znowu, ej, znowu mam lagi, co jest? O już.
Dlaczego ty masz lagi?
Ści, ści. Boję się tam.
Ja też razem. To wygląda jak labirynt.
Ej, mam lagi, co jest? Mam lagi.
To masz lagi. Ale... Oko Saurona.
Mam lagi, w cholerę.
Wpadliśmy w oko Saurona.
Mam, ej, mam lagi jakieś dziwne. Dziwne. O, ty, <gasps> gaśnica!
Gaśnica, a my tutaj nie powinniśmy tego robić, bo ty od-, odsunąłeś to wtedy. Te drzwi. No to gaś...
A, a gaśnica.
Co to było?
Ja myślałem, że jakieś drzwi, patrz, patrz.
Boże, serio? Takie odgłosy? Łe! Ale jaja. Ale odgłosy fajne, gaśnica wydaje, łe. Ej, no to jest... Wow. Ka...
Nie strasz mnie.
Przepraszam, zamykam wszystkie drzwi. E, what?
To jest każda muzyka z y,
E, Okej, to jest zamknięte, nie było zamknięte, chyba że zamykałeś, nie wiem. To ja wchodzę pierwszy, witam. Okej, nic się nie dzieje.
Wo, ja wrzucę do ognia, to coś się stanie.
Dobrze. Idę z tobą, ale to musisz tam do ognia, co ty, co ty.
Bierz klucz. A, dobra, <laughs> okej, to, to ja biorę klucz.
Y, on tu był? A był.
No tutaj jest klucz, a... O, dobra, musimy iść do tamtych drzwi teraz z kłódką. Ej, dobra, to jest git. Co mi chcesz zabrać klucz, tak? Słuchajcie.
Y, e.
Granie z Zyronem, proszę państwa, to się nazywa w pigułce. W pigułce. Ej, wyskoczy mi coś na ryj.
Naprawiłem.
Jestem gotowy.
I'm ready.
<laughs> I'm ready for you, bitch. Gdzie są te drzwi z kłódką? Tutaj pewnie gdzieś, co?
Nie wiem.
Jak to nie wiesz?
Nie mam pojęcia, nie widziałem żadnej drzwi.
O, tu, tu, no patrz. Tu. O. Y, idź w stronę światła, mówili, będzie fajnie, mówili.
A wie, a wie, a wie, że tutaj będzie jumpscare i na mnie na nas wleci?
O! O, no był! A ty się odwróciłeś.
A zobacz, się odwróciłem. <laughs> S.
Pieprze.
Wstrzymuję oddech.
S.
To jest straszne, ja nie chcę tam iść.
Wstrzymuję oddech.
Zaraz coś... Aaaa, wiedziałem!
To samo mi wyskoczyło, ale się już tego spodziewałem. W stronę światła idziemy my.
Ja też, ale...
No klipa używamy my. Co to jest? Pa, jaka fajna te. You need free...
Not funny, man, not funny.
O!
Eee. <laughs> O!
O! Co to jest? Baby Yoda! Jakiś taki zdałniony.
Otwarłem, otworzyłem pułapeczkę z tym.
Okej. Czujesz to napięcie muzyczne?
Znalazłem słoik!
O! Kreatyna. Czujesz to napięcie muzyczne?
Nie ma tam nic.
Patrz, w ogóle tutaj jakiś, nie wiem co tu się dzieje, ale... Order link. Out of... Boże.
Ty, to się da rozwalić.
A, o.
Coś będzie.
Może coś będzie, no.
Rozwalaj to szybko, rozwalaj to szybko! Ktoś tu zaraz przyjdzie. Jest hajs.
Co to jest?
Hajs.
Po co nam hajs?
A ja mam książkę. Nie, mam książkę. Może to będzie jakaś zagadka.
Tam pisał, żeby kolekcjonować cztery książki. Tylko gdzie są te...
To jest książka.
No właśnie, tam coś pisało.
A i tu patrz, tu patrz, widzisz, pa. I teraz to włożę i patrz, widzisz? Brakuje nam jeszcze takiej i takiej.
No. Ale to w jednym miejscu, to ciekawe. Chwila, może hajs jakoś trzeba tutaj... Hmm. Tutaj nie było ksią...
On był wcześniej.
Witam.
To on nam wyskoczył.
Może mu dam hajs, to może da mi książkę. Czekaj, pa.
No może spróbować.
Dawaj pieniądze. <laughs> Się da... Dawaj książkę, gnoju.
Nie się zamknie.
Dawaj książkę. O ty gnoju, nie chcesz dać książki.
Weź hajs, weź hajs, weź hajs, zanim się zamknie.
Bierz pieniądze. Bierz pie... Ej, gdzie tutaj mogą być niby jeszcze książki?
A można to czekaj, tu out of original Lexmark Ink. Trzeba znaleźć jakiś e, tusz. Może to jest tusze?
Tusz? Może to jest tusz właśnie.
No tak.
O, chyba tak, no, no.
Tak jest. Jeszcze coś z hajsem.
Ten hajs na pewno będzie potrzebny.
I co teraz?
I co teraz właśnie? E, na to?
E, się coś otwiera chyba.
O, książka się tworzy, patrz. O, jest. Niebieska.
Coś z hajsem chyba.
Niebieska książka i teraz tylko czerwona jeszcze.
Coś z hajsem. To by... A może pa, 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 ja mam pomysł. Da...
Aha.
Nie, czekaj.
Gdzieś na pewno pewnie chodzi o to, ale gdzie ten hajs włoży? O, o.
O, jest.
A!
A. No, czerwony jest.
<laughs> No jest czerwone, no.
Nie działa.
To może temu gnojowi trzeba dać to, bo on w sumie...
Nie, to kilka, kilka dużo rzeczy wypada.
Aha, widzę, no to pewnie książka kiedyś wypadnie.
Może się pięć ka dolarów.
A gdzie masz tego... Tego, tego?
No, aż się z- obstram.
O, tu jest. Hop, proszę.
Daj mu jedzonko. O, znalazłem coś, to wygląda jak to jest was.
Proszę, smacznego. Co to jest? To wygląda jak jakaś wajcha albo coś.
To jest nas, już się nie da, to pewnie wajcha do drzwi. A tu, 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 tu przecież. I tu będzie, i tu będzie książka.
A! Jest książka, no. O, o, mam. Dobra, wkładanko.
A, ale mam duży mózg, ja pierdzielę.
Big brain, no.
Nie otwieraj go, proszę, nie chcę niego.
Boże, przestraszyłem się, co się dzieje? A! Mmm.
Tu się robi niebezpiecznie, wiesz?
O!
A, blue screen, no kurwa, nawet blue screen mnie straszy.
Co to? <laughs> Blue screenem. Ej, przestań.
Give me the demon food, give me demon food.
I'm hungry. Feed me.
Ty mnie jumpscare'ujesz.
I hate...
Prawda, wiedziałem, ty kurwo jebana. Co mnie bijesz, kurwo?
I hate... <laughs> Patrz, I hate eat shit. <laughs> Tutaj jeszcze.
Nie wiem, ale musimy ją nakarmić, bo ona nas nie przepuści.
O ty gnoju.
Mówiłem, że ona jest... Pa, bo tu się mamy pa.
Czy to...
Pa, wiedziałem.
Y...
Tu trzeba wejść.
O, damn son.
Ej, spadam.
<laughs> Ja też i co? Żyjemy. Dobra, dawaj. Do not ka... Okej. Ciekawe.
<laughs>
Interesujące. E... Ała!
Co?
Ej, nie działa. pięć H P mi zabrało.
O. Tu jest vent.
Dobrze, idźmy w vent. Do, do not come.
Czemu ja muszę...
Ciekawe.
O Boże, nie. Tu będzie jumpscare, pa.
Ciemność wszędzie.
trzy, dwa, jeden jumpscare.
U! Żartowałem.
A jeden.
A jednak nie.
Ej, tu jest chata hobbita.
Ej, bez beki. Chodźmy dalej.
Będzie jumpscare, dawaj pierwszy.
Czy ja muszę... Oha, super. Myślałem, że przenikamy przez siebie i po prostu pójdziemy razem, ale ok. Ej, ale... Przestań, krew.
A mam poślady.
Ej, myślałem, że będzie ta muzyka ciągle z Amnezji, to by było, o Boże, klimat. Anime! Ajajaj, patrz, leci i sobie oglądać nowy odcinek w Netflixie.
O, okej. O, e, wiesz co, ja nie wiem.
Arbuz! Boże!
What the fuck?
Wiesz co, ja wiem, z czego to jest i to... Zostaw, zostaw, weź. Ja wiem, z czego to jest anime i to nie jest do końca anime.
Po odgłosach jestem w stanie to zrozumieć.
You know what I mean. Ja wiem, jak to się nazywa.
Chuck Norris jej pomoże w tym, albo jednak nie. Ej, czy my musimy to nieść tam i będzie ta muzyka do czasu, kiedy... Śmieszne. Tak, po prostu rzucaj. <laughs> To będzie dobry pomysł. No to ciekawe. O! <laughs> Okej. Okay. Czemu ty kamerki w ogóle nie masz nagrywka? Chciałem twój ryj widzieć, jak ty się straszysz.
No bo... <laughs>
A, arbuz.
To jest...
<laughs> Żeby nie spadł w dół, uważaj!
<laughs>
A nie, bo my tutaj przyszliśmy, no bo będzie mission fail, we go next time.
Czemu? A on spadł w dół.
Poślady.
I co z nim teraz?
No, trzeba jest do zjedzenia jej dać. Musisz przerzucić przecież na drugą stronę, nie?
A.
Dawaj. Boże jedyny. Moje uszy.
O, przestało, jak to przestałem trzymać.
Dobrze, podanie do Piotra. Dawaj, chodź, nakarmimy ją razem.
I zakaz Kowalskiego. Halo ci parku.
A, dobra, szybko!
<laughs>
Dobra, patrz, kar...
No to przestaję grać po chwilę.
Żryj. O, biedactwo. Gaszę światło. O, winda. O, jak ładnie się otworzyła dla nas. Mm. Okej.
I za nami coś będzie. Będzie na nas szło.
Klik. Ej, ale...
Mówiłem?
Co?
Będzie coś na nas szło teraz. A jednak.
A jednak nie.
Czyli nie są tak. Czyli są głupi.
Ej, ale kozak jest ta mapa, znaczy fajna.
Jest... O.
Escape Your Dream Part jeden. N to tyle? Ale mam niedosyt, Boże.
Ja też, ale jest druga część.
Ale jest druga część, także dziękuję.
Eee...
O. Miło, także dziękujemy za oglądanie.
Okej.
Jeżeli się podobało, zostawcie lajka. Macie link y, do drugiej perspektywy w opisie, także ja kończę.
No tak samo.
No, tak samo, dokładnie. Także kończymy, idziemy na drugiego parta. Trzymajcie się do następnego i pa pa.
Pa.